Dzień dobry Polsko, dzisiaj CPU zawitało w okolice Kulen w Niemczech. Rozmawiamy właśnie z głównym projektantem moda do Gothica 3. Mod ten znany jest jako komunistyczny story projekt. Dzień dobry, z tej strony Hans Hujans von Wpizden Palcen Sturchen. To ja robię tego moda już wiele lat i dziękuję serdecznie, że chcecie zrobić ze mną wywiad. No właśnie kurwa, o to się rozchodzi, wiele lat robisz tego moda i nie umiesz zrobić. Co tam się dzieje właściwie i dlaczego komunistyczny story projekt jeszcze nie jest skończony? Ano z wielu powodów, ale główną przyczyną opóźnień jest mój sprzęt. Pracuję w naprawdę kiepskich warunkach na komputerze z kołchozu zajebanym jeszcze przez świętej pamięci mojego dziadka, który pracował w fabryce azbestu. Na moim komputerze Gothic 3 włącza się w pół godziny i chodzi w dwóch klatkach na kwadrans. Ło kurwa. No właśnie, mam pewien plan na przyspieszenie procesu, ale do jego realizacji potrzebuję pomocy. Chciałby pan wspomóc mnie w tworzeniu moda? No w sumie czemu nie, i tak nie mam nic lepszego aktualnie do roboty. Musi pan pójść do Helmuta i zajebać mu peceta, który jest lepszy od mego. W ten sposób przyspieszymy znacząco produkcję komunistycznego story projektu. W takim razie ruszamy w drogę. Ej ty kurwa spaślaku. Czego japę drzesz, wypierdalaj. Dawaj peceta i to natychmiast. W imię Polski Podziemnej w ramach reparacji wojennych rekwiruję twój komputer. Ale ja nie mam żadnego komputera. Jak to kurwa nie masz? No nie mam, ostatnio wymieniłem na smalec i psie sadło z cebulką. A z kim się zamieniłeś? A nie wiem, nie pamiętam w sumie. Dobra, jebać to, pierdolę ten komunistyczny story projekt, niech se wyjdzie za 50 lat. W dupie to mam.
Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Ludzi ulicy. Wiesz, co się liczy? Dla was rap krzyczy. Dla całej miejskiej dziczy. To dla wszystkich naszych ludzi, którym ten rap się nie nudzi. Czas się obudzić, by wyjaśnić, co trzeba. Dla chujowych rapów gleba, trochę piachu ich nie ma. Znów się odzywam, gdyż zachodzi potrzeba. Popowe popierdółki, które emitują radia. Tak jak oni skurwiałe, ode mnie dla nich pogarda. Nadal mamy farta, nadal sprzyja nam karta. W rękawie wciąż asy, to nie sprzedać się dla kasy. I mnóstwo pracy, to studia, ulice. Niebezpieczne życie, znam je, żadne odkrycie. Dzisiaj na bicie, otwarcie, nieskrycie. Opowiadam to przeżycie, zapierdala za przeżycie. Intensywność zdarzeń, nie nadążam by notować. Nadal jest hardcore, kocham, nienawidzę. Ja nie będę.